Chłopaki na budowie, epizod czwarty. Krystian.
Witajcie, kolejna budowa. E, tutaj również już e, skończone domy. sto siedemnaście metrów, jak widać, e, z garażem.
Mhm. Jeszcze zaczynamy od garażu, bardzo nietypowo, no ale tak akurat okienko.
Tak, takie warunki.
Tak jest.
I co?
Prowadź.
Wchodźmy do środka. Spory przedsionek z miejscem spokojnie na dużą szafę, miejsce na kurtki. Spokojnie tutaj się wszystko zmieści. Idąc dalej, standardowe W C.
Mhm. Już widzę zainstalowane grzejniki w tym miejscu.
Tak, i około trzydzieści metrów salonu z z aneksem kuchennym.
No i duży. O.
Mamy tutaj też podejście pod kominek. Dodatkowo.
Mhm. Nie wiem, czy kamera to oddaje, no ale ten salon jest naprawdę duży.
Ciężko ująć w kamerze.
No ciężko, no. Ale jak na szeregówkę jest spory. No i tutaj... Czy my damy radę wyjść, Krystian?
Proszę.
Damy radę wyjść? Czy okno nas pokona?
Próbujemy.
Nie damy rady?
Lepiej nie ruszajmy, bo...
<laughs> Dobra, pokażemy Wam najwyżej z drugiej strony jeszcze.
Tak,
Tutaj jest akurat narożna szeregówka, więc warto zwrócić uwagę na działkę. No i co? Góra jeszcze.
górę. Tutaj taka, można powiedzieć, główna sypialnia z miejscem fajnym na garderobę.
Mhm. To oczywiście ten dach będzie zrobiony, znaczy podasze, przepraszam.
Tutaj też.
To
Tak, tutaj jeszcze można powiedzieć, że czekamy na, na kupca.
no, gipskarton, nie?
Tak.
Także tutaj, ale przy okazji macie podgląd na to, co tutaj w ogóle jest. Dobra, dalej.
Zapraszam dalej. Narożna szeregówka, więc mamy łazienkę z dodatkowym oknem.
Fajnie.
Też spora.
Mhm.
I dwa mniejsze pokoje.
Mhm. Pokażę ten. Cyk.
Tutaj pokażemy Wam jeszcze z zewnątrz, bo projekt jest naprawdę schludnie, można powiedzieć, ładnie zrobiony.
Mhm.
To jest już kolejny etap dewelopera, także już z doświadczeniem to samo wybudował tak naprawdę kawałek dalej.
Fajnie. No co, przeskoczymy sobie jeszcze na szybko na zewnątrz.
Tak, idziemy na zewnątrz, bo to warto na pewno pokazać.
No, duża działka. <clears throat>
Dobra, jesteśmy znowu na zewnątrz. I tak wygląda elewacja w jasnych kolorach, nowocześnie. No i skrajnie duże ogrody.
Ponad szereg działki. Jeszcze wam pokażemy tak na szybko. Tutaj z tej strony wygląda ogród. Myślę, że to bardzo istotna sprawa. Tutaj kawałek tarasu macie oczywiście przygotowany. No i tutaj ta część pod jakąś tam własną, własną inwestycję. To co, Krystian? Aha, to są gotowe, prawda? Czyli tak, tak jak stoją.
Tak, o tak, tak.
Mamy tutaj obok tej, na której byliśmy, szeregówkę narożną. Na szeregówce narożnej byliśmy, mamy jeszcze szeregówkę środkową.
Mamy jeszcze jedną skrajną, jedną środkową.
No, środkową. No wybaczcie, no czterdzieści stopni w cieniu. <laughs> Daje się we znaki. No co, Krystian, zapraszamy standardowo.
Tak, zapraszamy standardowo, wyjdziemy na żywo. No i zobaczycie, że to jest to, co Wam się naprawdę podoba.
Dokładnie, do następnego vloga w takim razie.